Cześć, z tej strony Dombro i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z drugiego sezonu kariery Schalke. Dzisiaj, tak jak też w poprzednim odcinku zdążyliście zauważyć, mamy już pierwszy mecz w nowym roku kalendarzowym. Tutaj musimy wyjść pierwszym garniturem, bo jest to mecz z Borussią Mönchengladbach, więc tutaj wraca sobie Denis do składu. Tutaj Lucas Vazquez, który ma troszkę słabe skupienie. No ale cóż, czasami tak bywa. Tutaj wskoczy sobie pan o nazwisku McKinney. Denayer tutaj za Gvardiola wskakuje sobie w Fosu-Mensah. Kolasinac, Schmeichel. Schmeichel już mu spada overall, ale jeszcze jeden sezon myślę, że pociągnie. Po pół roku stracił jeden overalla, więc to nie jest jakoś tragicznie. Gramy sobie oczywiście ten mecz. Tutaj myślę, że szybka symulacja to nie będzie nic złego. Przegrywamy 1-0. No, czyli kryzysu ciąg dalszy. Bo wcześniej 3 remisy, później porażka, znaczy teraz porażka. Także kryzysu ciąg dalszy. No tutaj Lipsk już nas wyprzedził w tabeli, a Hoffenheim puka do nas cały czas. 7 punktów już tylko straty. Okej, nadal masz miejsce w składzie. Rozważę twoją prośbę. Okej. Tutaj Weiss jest zadowolony z siebie, że wchodzi, że coś, że gra. Także spoko. Pytanie teraz i ja to biorę w ciemno. W sensie ja to muszę zaakceptować. To jest 55 milionów, no wybaczcie, ale to jest taki pieniądz. To jest po prostu tak duży pieniądz, <clears throat> że ja nie mogę tutaj przejść obok tego obojętnie. No a jest to też taki klub, który no nie można im odmówić, no bo jednak no jest to awans sportowy dla Desta ogromny. Spoko. Wypożyczenie do końca sezonu dla Kutucu, także no jest to fajna opcja. Kutucu sobie tam gdzieś w Torino pogra, na pewno będzie miał więcej szans niż u nas, a fajnie się rozwinie. Natomiast czekamy cały czas na pieniądze za Serginho Desta. I chyba to teraz nadszedł ten czas. Nie, to jest końcowy raport skauta odnośnie Valentino Lazaro. I zobaczymy, czy ten chłopak czasem do nas nie dołączy, bo byłoby to, nie ukrywam, ciekawe wzmocnienie, nie mówię, że nie. No ale muszą przyjść pieniądze za pana Desta, bo na ten moment no nie mamy pieniędzy. Dest został sprzedany, super. Czyli, że tak powiem, kasa się będzie zgadzać. Parma chce wypożyczyć Bentaleba.
No nie, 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 nie. Sorry, ale macie klauzulę, chcecie Bentaleba, wpłacacie klauzulę, macie spokój. Na ten moment no nie chcę go sprzedawać, bo jak widzicie, jednak ta kadra szersza się, nie ukrywam, mega przydaje. Valentino Lazaro, 81 oceny. Możesz grać na PO, możesz grać na PP. Wartość 32,5 miliona. I my po Ciebie pójdziemy. Bo nie ukrywam, Austriak w Bundeslidze na pewno się szybko zaklimatyzuje. No a przyda nam się wzmocnienie tej prawej flanki, no bo jednak odszedł najlepszy nasz zawodnik. Zaoferujemy kwotę za piłkarza. Myślę, że tutaj 35 milionów i jesteśmy dogadani. Spoko. Antonio Conte się zgadza. Myślę, że jest to jak najbardziej kwota dobra. Tutaj jeszcze możemy João Mario sobie podpisać. Tak też pójdziemy w negocjacje, jeśli chodzi o João Mario, no bo przyda nam się kolejny pomocnik do rotacji. I negocjujemy z Interem transfer Valentino Lazaro, plus jeszcze ten João Mario, więc tutaj z Interem będziemy mieli dobre relacje, jeśli to się wszystko uda. Także wiecie, no fajnie, że tutaj no ważny piłkarz. To będzie na pewno nasz ważny piłkarz. Chcesz być kluczowy. Okej. Nie będziemy tutaj ci, że tak powiem, przeszkadzać. 5 lat. Myślę, że to jest spoko opcja. Ty się zgadzasz, my się zgadzamy, to jest ok. Nie chcesz klauzuli, my też jej nie chcemy i jest to jak najbardziej sprawiedliwe. To co? 80 tysięcy, żeby troszkę obniżyć tą pensję? Spoko, on się zgodził, jeszcze obniżamy jego pensję o 20 tysięcy. To jest super transfer, nie ma tutaj co ukrywać. No i tak naprawdę jeszcze można by było pójść po tego Arnautowicza jako takiego wzmocnienie tej ataku, ale no nie wiem, no kurczę, w sumie to nie będzie chyba dobry ruch. Zobaczmy jeszcze tutaj, jak wyglądają te nasze wcześniejsze scoutingi. Tutaj Fernandinho cały czas jest wolnym graczem. Tak samo Chiellini. No i tutaj być może podpisanie Fernandinho byłoby dobrym ruchem. Tapsoba, Jonathan Tah ma klauzulę no dosyć sporą, więc tutaj no jest to chłopak nie do wyciągnięcia na ten moment. I wiecie co? Spróbujemy sobie jeszcze ściągnąć tego Fernandinho. Albo nie, dobra, nie będziemy tutaj eksperymentować. Na razie tamte dwa chłopaki tutaj jeszcze niech nam negocjują. Valentino Lazaro ma szansę na debiut w meczu numer 1, bo zaraz sobie skoczę do składu. Czemu ty tu nie możesz grać? Aha, ty możesz grać na PP.
Shit. No to nie jest dobry ruch. Tutaj będziemy musiał skoczyć sobie na Stasic. No i to zaczyna się robić troszkę problematyczne, bo sami zobaczcie. Mamy tutaj oczywiście Guardiola. To jest niepodważalna rzecz. Mamy tutaj Malonga. To jest też spoko. Za tego Brinka skoczy sobie oczywiście Abubakar. No i tak, Abubakar Adiemi i to jest wszystko fajnie, tylko że zaczyna się tutaj robić dobrze w ataku, ale w defensywie to wygląda kiepsko. I wiecie co? Musimy jeszcze pójść po jakiegoś obrońcę i tutaj myślę, że w rozliczeniu można by im było tego Nastasicza włożyć. Jak to wygląda jeszcze kwestia naszych pieniędzy? 16 milionów, to nie jest dużo. To jest naprawdę nieduży wydatek. I wiecie co? No kurde, ten Fernandinho chodzi mi po głowie. Bo byłby to fajny, że tak powiem, takie zabezpieczenie tej naszej defensywy przynajmniej do końca sezonu, żebyśmy przetrwali. I wiecie co? Ja to zrobię. Ja to z nim zrobię. Czekajcie. Dobra. Ja mu zaproponuję sam podpisanie, bo chcę z nim podpisać krótkoterminową umowę na rok, żeby tylko po prostu teraz do końca sezonu móc dojechać jakoś do końca po prostu. Cieszę się, że mogliśmy się spotkać. Kluczowy. Okej, będziesz kluczowy, będziesz sobie grał. Rok. Więcej nie chcę. Więcej nie da rady. To ci odpowiada. Klauzuli nie chcesz. Akceptujemy. Spoko, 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 spoko. Także mamy Fernandinho. To jest super sprawa. No bo tak jak mówię, on nam zabezpieczy tutaj środek obrony, środek pomocy, więc to jest naprawdę super wzmocnienie. Bo sami zobaczcie, Fernandinho tutaj z marszu może sobie skoczyć na ławkę, a nawet do pierwszej drużyny za Nastasicza i wygląda to naprawdę, naprawdę spoko. Fajnie to wygląda, naprawdę tutaj Fosu Mensah, Lazaro i tutaj wiecie co, na razie ten Lazaro będzie grał na prawym skrzydle, ale w gestii całego po prostu sezonu chcę go przerobić na oczywiście zawodnika, który będzie grał na prawej obronie. Więc zaraz do tego dojdziemy, tylko zagramy sobie ten mecz. Szybka symulacja meczu z Freiburgiem. Tutaj myślę, że wrócimy już na zwycięską ścieżkę. Wygrywamy 1-0, Arit strzela bramkę, to mnie cieszy, no bo w końcu, że tak powiem, przerywamy tą złą passę.
No i co dalej? Co dalej? Co dalej? Czeka nas ostatnie godziny okienka transferowego. Ok, tutaj Kutuczu został wypożyczony, to mnie akurat cieszy. Centrala składu. Ok, kontrakt. Zleć przedłużenie. Ok. Tutaj, no to podpiszemy sobie troszkę. Thiaw jest niezadowolony z oferty kontraktu. Toman jest niezadowolony. No okej, no dostaniesz tą podwyżeczkę. Wagner jest niezadowolony, tutaj chciałbyś zarabiać już więcej, chłopaku. Matondo jest szczęśliwy. Tutaj Tanner nie jest zadowolony. No dobra, damy ci te 2000. Nawet jak ktoś cię weźmie za tą klauzulę, to spoko. Tutaj poprzedłużamy sobie te umowy z tego względu, żeby po prostu moi zawodnicy gdzieś tam nie narzekali, żeby te morale były nieco lepsze. O, tak jak myślałem, Denis tutaj chce podwyżeczkę. Jesteśmy w stanie to zrobić. Negocjuj. On chce na 0 lat. To nie, nie, nie. Tak się nie zabawimy. Dostaniesz podwyżkę, ale podpiszemy z tobą umowę długoterminową. Chcesz być ważny? Super. To mi się podoba. Bez przedłużenia. A o rok? Ok, czyli przedłużymy kontrakt. Dobra, to będzie ok. Czy byś chciał zarabiać powiedzmy 40? 40 damy, jesteśmy dogadani? Spoko, 40 tysięcy i Denisa podpisaliśmy sobie na 5 lat, więc tutaj mamy maksymalną możliwość, jeśli chodzi o tego oto gracza. Jeszcze tutaj chciałem, czekajcie, właśnie tego Lazaro. Gdzie jest ten Valentin? Valentin, plan rozwoju. Plan rozwoju. Zmiana pozycji. Pozycja. Prawy obrońca. 112 tygodni. A na CPS-a 76 tygodni. Przecież to jest...
Fałszywy boczny pomocnik. Damy wspierającego pomocnika i pracuj sobie na razie, chłopaku, nad tym, no ale tutaj, skoro może grać na prawej obronie, a trening prawej obrony zajmie mu 180 tygodni. Przecież to jest 4 lata. Przecież to jest... Wow. Dobra, nieważne. Nieważne, po prostu nieważne. Tutaj pojawia się jakaś oferta. João Mario akceptuje kontrakt. To mi się podoba. João Mario przychodzi do naszego zespołu. Także João Mario, Fernandinho, Wendel są to zawodnicy, którzy przychodzą do naszej ekipy. I myślę, że tutaj, jeśli chodzi o Schalke, to naprawdę jesteśmy fajnym klubem, bo ściągamy graczy za darmo, a sprzedajemy za ogromne pieniądze. I to jest naprawdę fajna opcja. Carls, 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 Carls. Spoko. Zleć. Wypożyczenie. Może być nawet na rok, ale tylko wypożyczenie. Bez opcji wykupu. No bo nie chcę się pozbywać tych chłopaków, bo liczę na to, że się rozwiną i wtedy będziemy mogli ich sprzedać. Albo włączyć do pierwszego zespołu, bo też jest jakaś opcja oferta transferu Adeyemiego. I tak czułem, że w końcu ktoś się po niego zgłosi. Nie, nie, sorry Bayern, ale nie tym razem. Jest to chłopak, w którym ja pokładam spore nadzieje, dlatego też Adeyemiego na razie wypuszczać nie chcę, no bo Aboubakar za niedługo zostanie sprzedany w przyszłym roku, no i Adeyemi skoczy sobie w jego miejsce. Mertens i Eriksen przychodzą do BVB, także BVB tutaj nie próżnuje w walce o mistrza. Karls, dogadałem wypożyczenie. Wypożyczenie na 2 lata. Spoko. No coś czuję, że on się raczej już dużo nie rozwinie, więc tutaj no będzie to raczej już takie wypożyczenie i potem sprzedaż. No ale no cóż, czasami tak trzeba zrobić, też tą kadrę trzeba troszeczkę odchudzić, bo tych chłopaków mamy mnóstwo. Tutaj Southampton zgłasza się po McKinney'ego z wymianą za Stuarta Armstronga. Ale nie, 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 sorry, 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 ale nie, bo McKinney to jest ważna postać w tej ekipie. No i jednak Southampton to nie jest ekipa, która gdzieś tam jest wyżej notowana niż Schalke. No sorry, wydaje mi się, że jest to ekipa porównywalna piłkarsko do Schalke. Co innego Chelsea, no bo Chelsea to jest jednak no, o wiele wyższa półka niż Schalke. No więc tam odejście Desta jest jak najbardziej prawdopodobne, ale tutaj, no jak widzicie, no nie jest. Mamy tutaj jeszcze biuro i na tym sobie zakończymy ten odcinek. Mamy comiesięczny raport o juniorach. Przejrzymy sobie to szybko. Tutaj odrzucamy, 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 odrzucamy. Comiesięczny raport o juniorach. Tutaj mamy fajnego gościa. Naprawdę fajnego gościa. Tego odrzucamy. Ten jest naprawdę fajny. Tego sobie odrzucamy i tego sobie odrzucamy.
No i tutaj mamy raport z Wybrzeża Kości Słoniowej. Fajny gościu, niefajny, niefajny, niefajny i niefajny. Także kolejny raz paru chłopaków do naszej ekipy dołącza. Mamy 15 milionów w budżecie, więc jest to naprawdę fajna sumka. Także udało nam się jeszcze zarobić, a mimo to ściągnęliśmy paru fajnych graczy. No nie chciałem tutaj brać Chielliniego, bo jednak Chiellini to nie jest zawodnik, który będzie grał w Bundeslidze. No jest to Włoch i raczej on karierę w Juventusie zakończy. No a co jest pewne, to, że ten odcinek się też zakończy. Także dziękuję bardzo za dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się i do następnego razu. I w następnym odcinku znowu walczymy dalej o kolejne ligowe punkty, żeby w tych pucharach zagrać. Także dzięki, trzymajcie się, hej!